Z Księgi Psalmów. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Przysiągłem i postanawiam przestrzegać Twoich sprawiedliwych wyroków. Aby wypełnić wolę Bożą, trzeba najpierw ją odkryć. Usłyszeć, co miłosierny Bóg mówi do mnie dzisiaj w konkretnym momencie mojego życia. Święty Józef, troszcząc się o Maryję i Jezusa, nie chciał postępować według swojej woli. Żył w nieustannym nasłuchiwaniu Bożego głosu. Poświęcał czas na milczenie, modlitwę i rozważanie Słowa Bożego i dlatego potrafił rozpoznać Boże wezwania i być posłusznym w ich realizacji.
Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Na jedno słowo uważam i z tym jednym się zawsze liczę. To jedno mi jest wszystkim. Tym żyję i z tym umieram. A to jest święta wola Boża. Ona jest mi pokarmem codziennym. Cała dusza moja jest wsłuchana w życzenia Boże. Pełnię zawsze to, czego Bóg ode mnie żąda. Chociaż nieraz drży natura moja i czuję, że wielkość ich przechodzi siły moje. Wiem dobrze, czym jestem sama z siebie, ale też wiem dobrze, czym jest łaska Boża, która mnie wspiera.
Święty Józefie, naucz mnie słuchać głosu Boga i rozeznawać, w jaki sposób mam czynić miłosierdzie w mojej codzienności.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święty Józefie.
Módl się za nami.
Przesławny potomku Dawida.
Módl się za nami.
Światło patriarchów.
Módl się za nami.
Oblubieńcze Boga Rodzicy.
Módl się za nami.
Opiekunie Odkupiciela.
Módl się za nami.
Przeczysty stróżu Dziewicy.
Módl się za nami.
Żywicielu Syna Bożego.
Módl się za nami.
Troskliwy obrońco Chrystusa.
Módl się za nami.
Sługo Chrystusa.
Módl się za nami.
Sługo zbawienia.
Módl się za nami.
Głowo Najświętszej Rodziny.
Módl się za nami.
Józefie najsprawiedliwszy.
Módl się za nami.
Józefie najczystszy.
Módl się za nami.
Józefie najroztropniejszy.
Módl się za nami.
Józefie najmężniejszy.
Módl się za nami.
Józefie najposłuszniejszy.
Módl się za nami.
Józefie najwierniejszy.
Módl się za nami.
Zwierciadło cierpliwości.
Módl się za nami.
Miłośniku ubóstwa.
Módl się za nami.
Wzorze pracujących.
Módl się za nami.
Ozdobo życia rodzinnego.
Módl się za nami.
Opiekunie dziewic.
Módl się za nami.
Podporo rodzin.
Módl się za nami.
Podporo w trudnościach.
Módl się za nami.
Pociecho nieszczęśliwych.
Módl się za nami.
Nadziejo chorych.
Módl się za nami.
Patronie wygnańców.
Módl się za nami.
Patronie cierpiących.
Módl się za nami.
Patronie ubogich.
Módl się za nami.
Patronie umierających.
Módl się za nami.
Postrachu duchów piekielnych.
Módl się za nami.
Opiekunie Kościoła Świętego.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego
i zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się.
Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Święty Józef zażądał, abym miała do niego nieustanne nabożeństwo. Sam mi powiedział, abym odmawiała codziennie 3 pacierze i raz pomnij. Patrzył się z wielką życzliwością i dał mi poznać, jak bardzo jest za tym dziełem. Obiecał mi swą szczególniejszą pomoc i opiekę. Codziennie odmawiam te żądane modlitwy i czuję jego szczególną opiekę. Pomnij o najczystszy oblubieńczy błogosławionej Dziewicy Maryi. Mój najmilszy opiekunie, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją obronę i błaga o Twoją pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie i z całą gorliwością ducha Tobie się polecam. Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale racz ją przyjąć łaskawie i wysłuchać.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.